Siema, siemaneczko, z tej strony Maciek przez małe M. W dzisiejszym odcinku zagramy Wola Boża, czy coś takiego, czy jak to jest przetłumaczona, Ola, w końcu?
Wola bogów.
Wola Bogów, zagramy Wolę Bogów w dzisiejszym odcineczku. Jak widzicie, ja już siedzę, z tyłu za mną jakiś bożek, klikamy play i zaczynamy zabawę. Okej, jest ze mną Ola, hejo.
Hejo, ja się boję.
Cześć, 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 dobra, lecimy do jakiegoś lobby, 3 na 20, nim więcej osób, tym lepiej. Aha. <laughs>
Ty w ogóle widzisz, jakie tu są kolory, takie przyciemnione.
Chodź, chodź tutaj. <clears throat> A, nie mogę tam pójść.
Ej, nie da się wyjść.
Dobra, dobra, większość do nas.
Zostaliśmy uwięzieni! Uwięzieni!
Tutaj spokojnie, Gościu się śmieje, ale my dopiero będziemy teleportowani, to się nie bój.
Co to za śmiechy? Halo?
Jesteśmy w szkole.
O, o. O nie, no to... Oj. Oj. Patrz. F pchasz.
Maruga Sangma.
E biegasz.
Daruma Game. Do not move when the faces classroom. Ej.
Nie ruszaj się, gdy stoisz przed klasą. Naciśnij przycisk na jego plecach, aby wygrać. 90 sekund, albo wszyscy giną.
Dobra, jesteśmy gotowi. Czyli to jest podobne bardzo do Squid Game'a, czyli jak gościu się nam Game startu!
Ej!
Oj, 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 nie ruszaj się! Aaaa, koło mnie! <laughs> Uwaga, uwaga, uwaga.
<laughs>
Daruma Sanga.
O, jeny.
Oj, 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 oj.
Wow!
Aaaa! To kurde, zaraz klikniemy.
Nie mogę przejść!
Uwaga, patrzy się, patrzy się.
O!
To jest jak Squid Game, zielone, czerwone. Wygraliśmy!
Dobrze! Jest!
Ty, ej, możemy popychać tutaj naszych tych kejbindów mamy po lewej stronie.
Tak, i możemy biec.
Co to? Uśpili nas.
Ej, ej, zasnęłam, zasnęłam, zasnęłam.
Wiem, uśpili nas, uśpili nas, uśpili nas, ale nie zwracajmy na to uwagę. O kurde, co jest?
O nie! O nie.
Welcome, students.
<laughs> Tu jest ciemno, Maciek.
Witam studenci.
Playing a game.
Cicho, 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 witam studenci. W gierce.
But a special type of game. I will need a generous volunteer to partake in this challenge.
Że co?
Who shall it be?
Ale ciarki.
Ej, on siedzi obok mnie, Maciek.
Wybierz kogoś, wybierz kogoś, tego ja wybrałem ja. I co się stanie teraz z nami?
Ja wybrałam siebie.
<laughs> Dlaczego siebie? <laughs> Czemu siebie wybrałaś?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, o co chodzi.
Aaaa, znikały światła i coś zniknął. What the? Co jest?
Maciek, o co tu chodzi?
Zbieraj coiny, nie wiem, zbieraj coiny, nie wiem, o co chodzi. O co tu chodzi?
Ja też nie, ja też nie.
Nie wiem, o co tu chodzi, o co tu chodzi?
Maciek.
Step on the top.
To jest...
<clears throat> O co tu chodzi?
Co?
Voting Game Challenge.
Wybrany gracz musi... Ja ci przetłumaczę.
No.
Wybrany gracz musi układać bloki na górze. Zgubienie bloku spowoduje śmierć. To musi być zakończony przed 60 sekund.
Okej, czyli nasze życie zależy od tej jednej osoby?
Chyba tak.
Game...
Ale o co chodzi?
<laughs> O, popchnąłem ziomeczka!
O co tu chodzi? Ja nie kumam.
Mogę cię popchnąć? Popchnąłem Leona.
Ja nie wiem, o co chodzi.
Bo on gra, on gra. Cześć, zobaczymy, co się stanie, jak on wybierze.
Dawaj stos do góry. Ej, Maciek, stój.
I co?
A nie.
O, o, o!
O!
Czyli musiała w pionie ułożyć.
Game.
Czyli wygraliśmy?
Nie wiem właśnie.
Czyli ta osoba odpadła, a my wygraliśmy?
No właśnie nie wiem. I co teraz?
A, no to my wygraliśmy tak.
<laughs>
Aha, myśmy wybrać jedną osobę.
O nie.
O nie, gra z bijaka.
Naciśnij F, aby złapać piłkę.
Gra z bijaka to jest, dobra.
<laughs> Ja nie byłam nigdy w to dobra.
<laughs> Dobra, łapiemy tą lepszą piłeczkę, na lewo, na lewo, na lewo, na lewo.
Miałeś złapać piłkę.
Wow!
A jak się rzuca?
Nie wiem. F-ką, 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 F-ką się rzuca.
A gdzie moja piłka?
Nie wiem, tam jest piłka, tam jest piłka. F się rzuca, uważaj. F się rzuca, F się rzuca, F się rzuca. E się łapie, a F się rzuca.
O, a! Maciek, on mnie walnął.
Nie, nie wiem, którym się rzuca. A nie, <laughs> lewym wszystkie myszki chyba. <laughs> Nie wiem, kurde, nie skumałem, czekaj. Lewym wszystkie myszki. Jest! Jedną osobę pokonaliśmy! Podnoszę piłeczkę, czekaj. Podnoś piłeczkę. Nie mogę. Aj, karamba, karamba, już podnoszę.
Maciek, ja nie chcę przegrać.
Aaaa! Kurde. Czekaj, bo za daleko jest.
Maciek.
Płonące, płonące mamy.
A!
Aaaa! Trafię go! No patrz! Jest!
Trafiłam go!
Dobrze!
Jej! <laughs>
Wygraliśmy z bijaka. <laughs> Najsik.
Tak.
Dobrze.
Ta gra jest naprawdę ciężka, ci powiem.
I am banana, I am banana.
Bananem jestem! I am banana, I'm a banana, I'm a banana.
Ej, kto pamięta Onisiona na YouTubie, nie?
Look at that me!
<laughs> Dawaj, koniec zbieramy.
I'm a <gasps> O!
Wow!
Ty widziałeś, co się stało?
Wow! Małpa! Duża małpa.
Małpa?
Monkey game.
Unikaj jego ataku, rozluźnij jego wiatr. Użyj rakiety, aby go powalić.
No. Okej.
Jakiej rakiety?
A ja jestem bananem. <laughs>
I'm a banana. I'm a banana.
Game starto.
Jaką rakietę?
Wow!
Wow!
Dobra, dobra, tam na środku coś było. O, o.
O nie, zgasły świat.
A! Małpa u góry! Małpa u góry!
Dobra.
Jakie rakiety? Tam jest rakieta, dobra, widzę rakietę.
Nie wiem. Ja nie widzę rakiety właśnie. Musimy przetrwać. Dużo, dużo, dużo.
Maciek, Maciek. O nie, nie.
No.
Obok niego leżą dwie.
O kurde, dobra, dobra, dobra. To niech zbierają tamci.
Dobra, my...
<laughs> Wow!
O! O!
Powalili małpiszonka. Pacynkę małpiszonka.
Nakręciłam go!
Nie wiem, czy trzeba było nakręcić go. O, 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 o.
Lepiej nie. O, o.
Czemu go nakręciłaś? To było...
Nie wiem.
O, małpa się wkurzyła, małpa się wkurzyła, banany wypluwa, uważaj!
Nie! Wow, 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 wow! A!
O, bananową przygodę wypuścił!
A!
Aaaa! Aaaa!
Nie, no co tu się dzieje?
Nie!
Co tu się dzieje?
Nie! Banan mnie jakiś goni!
Nie!
O kurde, co tu się destrukcja dzieje?
Maciek!
Nie wiem, uciekam, uciekam na razie.
Ja też uciekam, ale... A!
Mam rakietę, mam rakietę, mam rakietę.
On mnie wywalił.
Eee! Eee! Tyryryry! Dam radę, dam radę, dam radę, uratuję cię!
On mnie w powietrze! Złapał mnie, on mnie je!
Uratowałem cię! Uratowałem cię!
No! O! Dobrze!
Nakręcam go, nakręcam go jeszcze raz. I uciekajmy, uciekajmy trochę od niego.
Dobra. Dobra. Co to było?
Nie wiem, zepsuł się?
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Jej! Chyba wygraliśmy.
Nie ma głowy.
O nie, bez głowy jest.
On nie ma... O nie!
To jednak nie wygraliśmy.
Banan...
Aaaa!
Nie no, nie no, nie!
Banany mnie... A, głowa lata, głowa lata i banano... Co to za armia w ogóle, co tu się dzieje?
Co?
Kurde, dawaj, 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 dawaj.
Jo, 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 co to się dzieje?
Ty, no nie uda... Ej, czemu ja nie mogę sterować tym? A, nie mogę tym sterować! Aj, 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 aj.
A! No nie! Uciekaj, Maciek!
A! Dobra, powaliłem.
Ale masz tam...
Ała! <laughs>
Banany mnie atakują, banany mnie atakują, banany, banany, banany!
Dawaj, nakręć go, nakręć go, nakręć go, nakręć go. Tutaj co jest?
Staram się!
Buy the private server dla 265 Robuxów za prywatny serwer? Ej, chyba wygraliśmy, Ola.
Chyba tak.
Dobra.
Ile masz monet?
14.
A ja 25!
O kurczę, ładnie. Czekaj, biegnę po jedną monetę jeszcze. Czy uda mi się? Tak, udało mi się, dobra, udało mi się dorwać.
Dobra, i co teraz? <gasps> Uff.
Wygraliśmy.
Jej, udało się. Tam są drzwi, idziemy do drzwi.
Dobra, idziemy, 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 idziemy do escape'a.
Go, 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 go.
Chociaż ten nie idzie, ale dobra, my idziemy.
Dobra.
Nie wiem, czy to dobrze.
Uuu, jak jasno. Jak...
Chyba nam się udało.
Pizza!
Telewizja.
Dobrze, że nie hawajska.
Zjadłabym. Oj tam. Breaking news.
Breaking news.
<clears throat> Breaking news.
O.
Worldwide reports indicate that students are being forced to participate in a mysterious game with little to no known
Mhm.
What?
details, causing widespread concern and uncertainty.
This can't be true. This sounds like fake news. They're trying to scare people or something.
Despite rescue attempts by
Ten nie wierzy w to, że takie rzeczy się dzieją naprawdę, nie widziałeś? Że wyłączył telewizję.
Przecież to przeżyliśmy to.
Od kiedy telewizja mówi nieprawdę? No, od kiedy?
Ała!
O, o.
No nie, krzesło będą... O nie.
Aha, na takie nie można, a na takie można. Dobra, kumam, zasady są proste. Nie możemy usiąść na krzesło, które jest połamane po prostu. No dobra.
Jak musisz usiąść na krzesło, jak się muzyczka skończy.
No dobrze.
Przetrwa chyba tylko jedna osoba, wiesz o tym, nie?
Tylko że nie możesz usiąść na te takie, wiesz, połamane.
Połamane.
<laughs>
<laughs>
A dla mnie krzesło! <laughs>
O, moje krzesło, moje krzesło!
Czemu? Daj mi krzesło! Jak mogę usiąść?
Nie wiem, chyba masz się...
<laughs> Co?
<gasps> O nie!
Jak ja mam usiąść na krześle? Pytam się. <laughs> Udało się.
Ej, ale jak usiadłeś? Jak usiadłeś?
Po prostu ja biegałem z krzesłem.
Ja też biegałam z krzesłem, ale chyba nie można zbyt długo.
Uuu.
Ja cię obserwuję.
1 na 1 zostałem. Chyba że udało mi się przetrwać. O, drzwi!
Ja niedługo się ożywię, jest napisane.
O! Mogę wyjść. Wychodzę drzwiami.
Ej, no tak się nie bawimy. Jestem.
Rózia arrive. Hide and seek. Okej.
Jedna, o, nie daj się, aha, czyli jedna osoba z nas jest tym czymś.
No, no. Tym czymś, dobra, tym czymś. O, straciliśmy kolory.
O. I co teraz?
A, na kiciusia musimy uważać.
A gdzie Kiciuś?
Game startu, tam jest, musimy hide and seeka, musimy się schować teraz. Tup, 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 ups.
Ale śmiesznie.
Dobra, ja się chowam tu. Nie idź za mną.
Będę.
Psikaj stąd.
Ale ja mam idealną kryjówkę. Idź stąd.
Psikaj stąd. Ja mam idealną kryjówkę i psikaj stąd.
Ty psikaj stąd. No nie możemy być tu razem. Idź stąd.
A w sumie dobra kryjówka, wskakuje ci na głowę.
Nie, idź stąd, idź stąd.
<laughs> Mam jeszcze 5 sekund.
No idź stąd, Maciek.
Nie, ja zostaję tu i trudno. Ale ty dobre rozkminiałeś sobie ten.
<laughs>
Kiciuś nas szuka. Ej, to więcej niż minuta.
A gdzie ten Kiciuś?
Gdzie jest Kiciuś?
No właśnie. Idzie chyba.
Tam ktoś biegał na dole w ogóle. <laughs> Nie tupkaj, nie tupkaj, bo ja nie wiem, czy to nie słychać.
O, o.
Tam ktoś biegał na dole, widziałeś? O, ktoś biega. <laughs> Czy jedna osoba nas szuka w takim razie? Czy Kiciuś nas szuka?
No właśnie, nie wiem.
Musimy uważać, musimy uważać.
Dobra. Co tu się wydarzy?
Tu, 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 tu. 80 sekund.
Idź sprawdź.
Mam mi sprawdzić?
No. <laughs>
Dobra.
Daj.
Trampolina to była.
Idź zobacz, co tam się dzieje.
Idę zobaczyć, co się dzieje.
Dobra.
Tu, tu. Tu, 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 tu.
Idę z tobą. Wow.
Ej, tu jest Kiciuś.
Ty w ogóle wiesz, z daleka cię nie widać?
Tak? Dawaj.
No.
My musimy uciekać.
Kiciuś?
No tam był Kiciuś.
To my mieliśmy uciec stąd, a nie se stać i czekać.
Tak?
No chyba tak.
Nie. Kiciuś nas już szuka, tylko Kiciuś jest tutaj, coś się Kiciuś zgliczowało. Dobra, dawaj, dawaj do kuchni. Bo tam ktoś biega w ogóle. O nie, bo ona nas biega, bo ona nas, ona... Aaaa! Ona nas szukała! Oh my god! Oh my god! <laughs> Goni mnie! Czemu mnie? Czemu mnie? Czemu mnie? Czemu mnie? Czemu mnie?
Bo ja się schowałam.
No nie! Ona na pewno widzi mnie! No 5 sekund! No nie 5 sekund! Damy radę, damy radę! 3, 2, 1!
Jest!
Jest!
Wygraliśmy.
To ona nas szukała, nie Kiciuś.
No.
Słaba byłaś.
<laughs> No nieźle, nieźle. Oj, ała, ała, znowu.
Ej!
O, runda eliminacyjna.
No.
No nie, gorący ziemniak.
Gorący ziemniak, dobra, dobra, dobra.
I nie ma wskrzeszeń.
Nie ma wskrzeszeń, gorący ziemniak. A planszówka podobna do Opili Birda, gdzie gubił swoje jajeczka w Garden of Banban.
Kto ma gorącego ziemniaka?
Ty masz gorącego ziemniaka, masz czasówkę.
Ja mam?
No.
Ja mam?
No.
No.
5 sekund. Dasz radę, 4 sekundy.
Powiedz mi, daleko za mną ona jest?
3. Za tobą jest. O!
<laughs>
Dobra, kto będzie miał ziemniaka? Nikt nie ma ziemniaka. Ola, chyba zostaliśmy we dwójkę. Dwoje razem.
O nie.
No.
O nie.
O.
Ej, ej, ej.
Jestem uwięziony.
O, ja też.
Ej, co my będziemy... A, muszę założyć zbroję. Dobra.
O, czy my będziemy się bić?
Ty, my chyba będziemy walczyć o zwycięstwo.
Co?
No. Prepare. Jesteś gotowa?
No nie, ja nie chcę.
Mam pałkę, rozgrzeszałkę. Oho!
No.
Oho! Wychodzimy na wprost siebie, będziemy się No, zabicie!
Nie, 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 nie.
<laughs> Będziemy się bić.
Ale ci spuszczę łomot, Maciek, zobaczysz.
Dobra, zobaczymy.
<laughs>
Tylko nie uciekaj szybko i nie płacz w popłochu wtedy, okej?
Dobra.
Dobra. <clears throat> No, press F to block. Aha, F to jest blokada, okej. Lewy przycisk myszki pewnie i F blokujemy się. Jesteś gotowa?
Nie.
Dobra, jesteś gotowa na pewno.
Nie. Ej, jak to wyłączy?
Ja jestem.
Jak to wyłączy?
Już. Jesteś gotowa? I rozpoczynamy wojnę siamulajów.
Game starto!
<laughs> Jest pierwszy cios, jest drugi cios, trzeci cios.
O nie! Maciek! Maciek! Maciek!
Jak tak dalej będzie, to przegrasz.
Masz się dać uderzyć.
A! A! 60% na 15. Nia!
Maciek!
Nia!
Nie!
83! Nia!
Nie!
96! I lecisz!
Nie!
Ea!
Nie!
I 100! I 100... Coś tam! Kurde, do ilu? Dobra! Taka jesteś? Otwarta walka? Proszę bardzo.
Ej, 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 ej!
I spadłaś. I teraz co? Jakaś maszyna cię bierze do góry.
To trzy rundy są.
3 rundy są?
Tak.
Dobra, jestem gotowy. Ała, no naprawdę mokra jesteś.
No.
Ała!
<laughs> Nie! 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 Jest!
Spadłem 1 do 1. A już maszyna mnie wyciąga, już maszyna mnie wyciąga i zaraz znowu się rzucę na ciebie.
<laughs> Dobra. Chciałbyś. Ole.
Wilgotny jestem. <laughs> No co, no nie mogę cię trafić.
<laughs> Bo dopiero...
Wojna!
Nie! Maciek! Jak śmiesz!
Bo to wojna do śmierci i robloxowe życie.
I...
<laughs>
<laughs> Co? O nie!
A, no jesteś tak blisko pokonania, no dasz radę.
To ty jesteś blisko pokonania.
Spadłaś czy nie? 200.
Za tobą jestem.
<laughs> Jest!
<laughs> O nie! No.
Ciężki przeciwnik z siebie.
Dobra. No, co ty myślałeś, że co?
Lecisz. Ale chyba koniec.
No. Ui!
Wygrałem chyba. A ty się zmoczyłaś.
Finish!
Finish him!
Co to Tekken? O!
Wow!
Fatality!
Fatality!
Mortal Kombat to był. Mhm.
I co?
Mhm.
I chyba wygrałem. Nie, do psychiatryka trafiłem. Dzień dobry.
Prawidłowo. <laughs>
Otwieram. Chyba opuszczam. Chyba wygrałem, ale nie jestem pewny.
No nie, no co?
Jest! Zwycięzcą Maciek PC, nie VR. Oczywiście, musiałem być to ja, bo kto inny jak nie ja. A wy jak chcecie się zmierzyć z innymi albo ze mną w tej gierce, link w opisie macie i trzymajcie się do następnych odcineczków. Pa, pa!
Wolą bogów było, abyś wygrał.
Ja to wiedziałem. <laughs>
<laughs>